Witam Was serdecznie. W moim drugim kursie mam na imię Maciej i będę Wam pokazywać, jak nauczyć się angielskiego myślenia bez specjalistycznego i skomplikowanego słownictwa, bez korzystania z czasów, bez papierologii, to tak pół żartem, pół serio, ponieważ ten cały kurs będzie jakby w formie wideo, czyli interaktywnej, czyli takiej jak była poprzednio. I oczywiście ćwiczenia pod, pod sam koniec każdego filmiku będą zawarte gdzieś tam w folderze, więc będziecie mogli sobie znaleźć i od razu to przećwiczyć. I to będzie wszystko. Kurs przede wszystkim jest przeznaczony dla osób, które już uczą się latami angielskiego, natomiast ciągle mają problem z prostymi zdaniami, z tworzeniem prostych zdań. E, czyli jeżeli jesteś taką osobą, która uczy się tam, nie wiem, trzy, cztery, pięć, a nawet dziesięć lat, bo i takie przypadki są, i ciągle nie potrafimy gdzieś tam myśleć po angielsku, to taki kurs będzie dla ciebie. Plus dla osób, które są nauczycielami. Ja swego czasu, będąc nauczycielem, również miałem swoje porażki. E, uczniowie ode, ode mnie uciekali, ponieważ widzieli, że no jakby, e, że tak powiem, wpychanie słownictwa, jak i y, upychanie tego angielskiego czasami, czyli wszystkimi dwunastoma czasami, w ogóle nie skutkowało, bo mimo tego, że się nauczyliśmy czasów, to i tak ten angielski leżał i kwiczał. E, więc w tym momencie też jest to kurs dla nauczycieli, którzy gdzieś tam no, mają problemy i wątpliwości co do swojego warsztatu ym, lingwistycznego, językowego, więc też na pewno będę kierować ten content ku takim właśnie osobom. Chciałbym też oczywiście dodać, że to jest mój drugi kurs, natomiast pierwszy kurs jest ciągle za darmo do uzyskania, więc jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany właśnie takim kursem od samych podstaw, to proszę napisz do mnie, a ja już wszystkim się zajmę. A tymczasem nie zwlekajmy, zaczynajmy. Pierwsza metoda polega na tym, że zaczynając w ogóle myśleć po angielsku, musimy sobie zacząć od właśnie tej formy, czyli tak zwany it's. It's pochodzi oczywiście od to be, czyli no wiadomo, jeżeli mamy I am, you are i tak dalej, to to jest właśnie nasze to be. I tam w pewnym momencie jest it is. Czyli jeżeli będziemy stosować it's nice to go there, to oznacza y, fajnie jest tam pojechać. Czyli zaczynamy jakby zdanie od przymiotnika. I to jest właśnie tutaj bardzo ważne. Czyli każde zdanie w języku polskim, jeżeli będziemy zaczynać od przymiotnika, to w tym momencie jesteśmy fajnie sobie w stanie zrobić takie zdanie, czyli na przykład it's great to see you, czyli jest wspaniale cię widzieć, czyli fajnie cię widzieć. Możemy sobie to tłumaczyć w różnoraki sposób. Od razu tutaj powiem, że takie zdania właśnie możemy powiedzieć fajnie jest cię widzieć, możemy zrobić fajnie cię zobaczyć, możemy powiedzieć fajnie jest cię ujrzeć i tak dalej.
Tu właśnie polega to na tym, od razu już mówię, że w języku polskim interpretacja może być jakakolwiek, bo my mamy bardzo rozbudowany ten język polski, natomiast w angielskim będzie to po prostu it's great to see you. I tak samo na przykład tutaj it's wonderful uh, to celebrate it, czyli jakby jest, jest wspaniale albo wspaniale jest to celebrować, um, czy tam świętować. Każdą metodę będę pokazywać na podstawie klocków, czyli tutaj mamy takie klocury i każdy klocek polega na tym, że on będzie się odmieniać, czyli jeżeli mamy na przykład tutaj przymiotnik, to on będzie się odmieniać, czyli na przykład nice, może być good, czyli wszystkie przymiotniki po prostu, które możemy tutaj e, umieścić. To może być wonderful, to może być great, amazing i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystkie przymiotniki. Natomiast po tej stronie będziemy mieli czasowniki, czyli do, buy, czyli wszystkie czasowniki, których my się uczymy z tej pierwszej kolumny. E, no bo mamy trzy kolumny. No i teraz, jeżeli już to mamy, to zwracamy uwagę na to, żeby e, to it is będzie niezmienne, czyli po prostu będziemy sobie e, dorzucać to do tego przymiotnika. Później niezmienne również będzie to, czyli musi być tak jak tutaj. It's wonderful to celebrate it. Czyli tutaj mamy czasownik, a tutaj mamy przymiotnik. Więc już można powiedzieć, że jeżeli chcemy się dobrze tego nauczyć, warto się uczyć przymiotników, jak i czasowników. Czasów tutaj nie napotkamy. No i oczywiście jeszcze raz powtórzę, zaczynamy od przymiotnika, czyli jeżeli my myślimy po polsku, to mówimy fajnie jest, dobrze jest, widzieć to, zrobić to, wykonać to i tak dalej. Można tutaj też wspomnieć o tym, że ten przyimek tak zwany to, czyli to, to oznacza aby, więc to będzie miało sens, czyli będziemy sobie to tłumaczyć jako fajnie jest, aby to zrobić, fajnie jest, aby tam pojechać, fajnie jest, aby to celebrować czy świętować i tak dalej. No i to jest koniec pierwszej metody. I oczywiście zamieszczę do tego ćwiczenia. W moim poprzednim kursie ćwiczenia, które zamieszczałem, były w formie dokumentu, natomiast tutaj postanowiłem, że jednak zrobimy to w formie interaktywnej, czyli wideo. Napisałem tutaj sześć zdań i będziemy sobie je zaraz tłumaczyć. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, że każde zdanie zaczyna się od przymiotnika, czyli to, co już mówiłem, czyli fajnie, ważne, interesujące, głupie, wspaniałe, szalone. I tutaj mamy jest to aby, jest to żeby. Czyli generalnie tu w angielskim to jest aby, to co już mówiłem, ale w języku polskim aby i żeby, no tak naprawdę to jest to samo, no bo aby to aby coś zrobić albo żeby coś zrobić. No więc jakby Te dwa słowa są identyko. No i teraz zobaczymy, jak byśmy to przetłumaczyli. Za każdym razem, jak będę mówić, jak byśmy to przetłumaczyli, albo przejdźmy do następnego zdania, sugerowałbym, żeby, żebyście sobie klikali pauzę i sami starali się przetłumaczyć, no i później sprawdzimy, czy, czy rzeczywiście mieliście rację. Zacznijmy sobie od pierwszego zdania, czyli fajnie jest tam, żeby pojechać. No to jest zdanie, no jakby dla mnie wszystkie zdania są proste, ale przede wszystkim będziemy zaczynać od it's important to go there. I to jest właściwie koniec zdania. Ważne jest to, żeby się z nimi, z nimi spotkać, czyli, aha, przepraszam, tu jest fajnie jest, czyli fajnie to może być cool, a to może być nice, to może być good, to mogą być każde przymiotniki, nawet te najprostsze. Natomiast tutaj ważne jest to, czyli zrobimy sobie it's important to meet them. A możemy też napisać meet with them, natomiast meet them jest ok. Interesujące jest to, że aby zobaczyć to miejsce, czyli zaczynamy od przymiotnika znowu, czyli it's interesting to um, see this place. Czyli ja to robię analogicznie, po prostu daję to, później wrzucam czasownik, czasownik i cała reszta. To see this place, to meet them i to go there. No i następne. Głupie jest to, aby tego nie spróbować, czyli it's stupid not to try it, albo możemy powiedzieć to not try it. Właściwie dwie opcje są poprawne. Wspaniałe jest to, aby móc usiąść i pomyśleć. No, czyli na przykład możemy powiedzieć it's great to sit and think about it. Możemy sobie dorzucić, czyli e, ważne, przepraszam, wspaniale jest usiąść sobie i pomyśleć, czyli znowu it's great to sit. Zwróćcie uwagę oczywiście, że każdy to it's cały czas się tutaj pojawia, później dorzucamy przymiotnik, później mamy to, a później mamy czasownik, czyli tu jest przymiotnik, a tu jest czasownik. A później mamy szalone jest to, aby zaryzykować, no czyli znowu it's crazy to, potrzebujemy słowa zaryzykować. Ryzykować to jest risk, czyli aby zaryzykować to, czyli it's crazy to risk it. No i tak właśnie wygląda forma ćwiczeń. Um, jeżeli chcecie, prowadzę grupę, <laughs> jak na pewno wiecie, i możecie zrobić tak, że po prostu wyślecie mi te zdania swoje, bo yy, no myślę, że jakby zdecydowałem, yy, zdecydowałem się na to, aby być yy, nauczycielem na grupie Facebook yy, i jak najbardziej jestem otwarty na to, żebyście mi wysyłali różnego rodzaju ćwiczenia, które tworzycie. Zawsze możecie zapytać, możecie napisać również na grupie, zamieścić post. Maciek, sprawdź nam to, czy, czy po prostu e, zamieścić na, na grupie i poczekać na reakcję. Może, może też ktoś odpowie. Myślę, że może być jakaś tam interakcja na pewno, więc no, prędzej czy później jesteście w stanie się dowiedzieć.
Więc to jest taka miejscówka, do której, do której serdecznie zapraszam. No i to jest wszystko. Tak wygląda właśnie ta forma. Przejdźmy do następnej.